Ostatnio ubrałem na siebie kurtkę taką, której nie miałem na sobie z pięć lat i znalazłem stówę w kieszeni i myślę sobie, fuck, jak to dobrze znaleźć stówę w kieszeni, ale potem pomyślałem sobie, ja pier papier, to mogłyby być dzisiaj dwie stówy, gdybym tą stówę zainwestował, więc zmarnowałem, straciłem stówę tak naprawdę. Znalazłem stówę, ale straciłem stówę. I teraz też znalazłem jakieś takie spodenki, których też nie miałem na sobie długi czas i patrzcie, co znalazłem. Loteria, zdrapka Grycana, pewnie już nie działa. Chcecie zobaczyć, co straciłem? sto tysięcy złotych mogłem wygrać. Kurde, nie mam czym drapać. Mam śrubokręt. Kurde, widzę od razu gratulu- gratulacje. Fuck. Gratulujemy. Wygrałeś rurkę z bitą śmietaną. Fuck! Autofokus, autofokus, bitches. Widzicie? Bi- rurka z bitą śmietaną. To jest pierwsza zdrapka. Zobaczmy, co tutaj wygrałem. Tu też coś wygrałem. A, to takie zarejestruj swój kod, graj o sto tysięcy złotych. To jest taki scam chyba, nie? Żeby się zarejestrować i żeby mieli do, do wasze dane. No bo za każdym razem, kiedy ci się każą gdzieś zarejestrować, no to jest sposób na pobieranie twoich danych. Te dane są cenne. Więc wygrałem rurkę z kremem i możliwość bycia oskamowanym. Przerzuca się Rock na trendy z TikToka ze zdrapywania zdrapek?
Mniam, mniam?
Niam, niam.
Dobra, i mamy dwie zdrapki, babciu, do zdrapania.
Nie, nie. Nie wiedziałem, że są takie trendy. Są takie trendy? Nie wiem, co sobie, nie, nie wiem, co tobie TikTok wyświetla, kolego. Ale powiedziałbym, że twoje zapotrzebowania intelektualne są niskich lotów i algorytm to wyczuł błyskawicznie.